Hej, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Semper Astra. Mam na imię Gośka, a w dzisiejszym nagraniu chcę się z Wami podzielić moimi przemyśleniami na temat wody toaletowej Molecule zero jeden od Escentric Molecules. Ten zapach ukazał się na rynku w roku dwa tysiące szóstym, a jego twórcą jest Gijs Schoon. Najbardziej interesującymi faktami na temat tego zapachu jest to, że składa się on tylko z jednej nuty zapachowej i tą nutą zapachową jest nuta syntetyczna, czyli nuta wytworzona w laboratorium, sztucznie stworzona przez człowieka i nazwą tej nuty zapachowej jest I S O E Super. A drugim bardzo ciekawym faktem na temat tego zapachu jest to, że każdy człowiek odczuwa ten zapach nieco inaczej pod względem jakości tego zapachu, a także jego trwałości. Więc w tym miejscu chcę bardzo mocno zaznaczyć, że nie o to chodzi, że na przykład na mnie ten zapach będzie się układał bardziej jako zapach truskawki, a na przykład na kimś innym ten zapach będzie bardziej wybrzmiewał jak jaśmin. Te różnice są bardziej subtelne. Czyli na przykład bardzo wiele osób twierdzi, że ten zapach przypomina im woń drzewa cedrowego. Inne osoby natomiast twierdzą, że ten zapach przypomina im woń wetywerii. Niektóre osoby też kojarzą tą woń z zapachem piżma, a też słyszałam, że niektóre osoby mówią, że ten zapach przypomina im drzewo sandałowe. Jeśli chodzi o mnie, to mi ten zapach przywodzi na myśl zapach świeżo wydrukowanej, świeżo zakupionej, świeżo przyniesionej z księgarni książki. I to takiej książki wydrukowanej na pięknym, bardzo dobrej jakości papierze. Kolejną rzeczą, którą mi ten zapach przypomina, jest, e, to zapach, em, taki, jaki możemy wyczuć, kiedy idziemy do pracowni stolarskiej. I to jest taki zapach świeżo spiłowanego drzewa, takich drzewnych wiór. I To nie jest taki zapach, co dopiero ściętego drzewa. Z całą pewnością to drzewo jest suche, takie wysuszone drzewo, natomiast to drzewo jest świeże w takim sensie, że jeszcze nie zostało w żaden sposób zaimpregnowane, nie zostało w żaden sposób pomalowane, czyli tam nie ma żadnych takich tonów chemicznych, takich tonów, które by mogły przypominać nam jakiś na przykład zapach farby, tak? Dla mnie to jest zapach, który się kojarzy z czystością, świeżością i takim ciepłem, które przywodzi na myśl drewno. Jeśli chodzi o parametry tego zapachu, to one są niezwykle trudne do opisania, ponieważ, tak jak już wcześniej wspomniałam, każda osoba odbiera ten zapach inaczej, natomiast postaram się jak najlepiej potrafię opisać e, te różnice. Więc niektóre osoby w ogóle nie odczuwają tego zapachu nigdy. Natomiast takie osoby w dalszym ciągu czasami decydują się na noszenie tego zapachu, ponieważ dostają one niezwykle pozytywne informacje zwrotne z otoczenia. Są też osoby, które w pierwszej chwili nie odczuwają tego zapachu i ich nosy uczą się dopiero interpretować ten zapach i te osoby dopiero z czasem zaczynają wyczuwać ten zapach. Jeśli chodzi o trwałość tego zapachu, to moje doświadczenie z nim jest takie, że ten zapach jest niezwykle trwały, natomiast on w pewnym sensie pojawia się i znika. Czasami jest silniejszy i czasami jest słabszy. Ja wiem, że to brzmi jak jakiś nonsens, ale naprawdę tak jest. I z mojego doświadczenia siła tego zapachu zależy od temperatury powietrza i w pewnym sensie też temperatury ciała. Czyli na przykład zdarza mi się, że ja ten zapach założę na siebie i w pierwszej chwili go odczuwam. Potem zapominam zupełnie o tym, ale na przykład potem zaczynam coś robić albo zaczynam iść i wtedy delikatnie podnosi się temperatura ciała i ja ten zapach znowu zaczynam odczuwać i to jest zawsze taka, <laughs> dziwnie to zabrzmi, ale taka przyjemna niespodzianka, że po prostu ten zapach mi sam o sobie przypomina i to jest zawsze takie przyjemne, niezwykle przyjemne takie odczucie świeżości i takiego otulenia. Ta, takiego, takie, takiego otulenia, jakie się odczuwa w takim em, pomieszczeniu pełnym takich drewnianych, em, dobrze wykonanych, przytulnych przedmiotów.
Na odzieży, w moim doświadczeniu, ten zapach trwa, dopóki ponownie nie wypiorę swojej odzieży. Natomiast jeśli chodzi o... Jeszcze jedną chcę tutaj powiedzieć rzecz na temat trwałości tego zapachu, że on wzmaga się moim zdaniem jego intensywność na świeżym powietrzu, kiedy jestem w przestrzeni otwartej, natomiast on łagodnieje, kiedy jestem w powie- w, w, na przestrzeni zamkniętej. Natomiast może to też być tak, że po prostu w przestrzeniach zamkniętych, na przykład w biurze albo w domu, mniej się ruszamy, więc niższa jest temperatura ciała. Natomiast w takich pomieszczeniach, no w tej, na przestrzeni otwartej na ogół idziemy albo coś robimy, więc wtedy się zwiększa jego intensywność. Co więcej, jeśli chodzi o projekcję tego zapachu, to jest to podobnie jak z jego, z jego trwałością. W przestrzeniach otwartych on jakby zwiększa swoje zasięgi, a w przestrzeniach zamkniętych jest mniejsza. Co więcej, osoby w naszym otoczeniu na ogół nie kojarzą tej woni z zapachem tak typowych perfumów. Na ogół ja się spotykam z takimi reakcjami, że osoby mówią: o ludzie, co tak pięknie pachnie. I przez chwilę mi nawet zajmuje to, czasami mi zajmuje to parę minut, żeby sobie przypomnieć, o, to jest moja woda toaletowa tak naprawdę. I dopiero wtedy jakby sobie uzmysławiamy, że to jest tak naprawdę zapach perfumu, tak? To jest zapach wody toaletowej, to jest zapach niczego innego w otoczeniu, tylko właśnie tego, co ja dzisiaj użyłam. Bardzo też ciekawe jest to, że w moim doświadczeniu ta woda toaletowa ma niezwykle pozytywny wpływ na takie interakcje społeczne. Czyli po pierwsze, ja zawsze rozpoznaję tą wodę toaletową w otoczeniu i na ogół zdarza mi się zapytać tą osobę, czy to na pewno jest to, i nawiązuje się wtedy taka niezwykle pozytywna, entuzjastyczna, spontaniczna rozmowa na temat zapachów w ogóle. I też osoby rozpoznają ten zapach na mnie i też bardzo pozytywnie i entuzjastycznie na to reagują. To jest tak jakby, wiecie, takie coś, na, coś takiego wyjątkowo, na, takiego coś wyjątkowego nas łączyło, tak poniekąd jak miłość do muzyki albo do sportu, tak też łączy niektórych ludzi miłość do zapachów i znajomość zapachów i właśnie dyskusję na temat zapachów. Nie spotkałam się z taką reakcją, żeby ten zapach komuś przeszkadzał. Jeśli um, na ogół albo osoby go nie zauważają, albo właśnie go kojarzą z czymś takim pozytywnym.
Kolejną rzeczą, którą chcę wspomnieć, omawiając e, Molecule zero jeden, jest to, że też można go stosować w bardzo różnych sytuacjach i na wiele różnych sposobów. Czyli ja ten zapach często noszę jako sam, ale też często się zdarza, że go łączę z innymi zapachami. I na ogół dzieje się to w takich sytuacjach, kiedy jakiś inny zapach bardzo lubię jako jego kompozycję, natomiast ma on słabe parametry, jeśli chodzi o jego projekcję i o jego trwałość. I na ogół Molecule zero jeden łączy się bardzo pięknie z następującymi nutami zapachowymi, czyli są to nuty cytrusowe, które z reguły mają raczej słabsze parametry. Kolejnymi nutami są to nuty białych kwiatów i też niektóre białe kwiaty też mają trochę słabsze parametry, jeśli chodzi o trwałość i o projekcję. I też właśnie Molecule zero jeden bardzo im pomaga w trwałości i w projekcji. Kolejne nuty to są nuty niektórych owoców, natomiast tutaj byłabym ostrożna i tutaj to delikatnie przetestowała. A ostatnimi takimi nutami to są takie nuty wodne, takie nuty, można powiedzieć, em, ozonowe, nuty takie, które nam przypominają na przykład em, zapach takiego powietrza po deszczu, albo zapach, em, no tutaj staram się pomyśleć, taki właśnie zapach, można powiedzieć, wodny. Po angielsku to się mówi, to są takie aquatic notes. Zapachy, można powiedzieć, świeże, które też potrzebują delikatnego wzmocnienia. W tym miejscu chcę też bardzo mocno podkreślić, że Molecule zero jeden w moim doświadczeniu nigdy nie niszczy tej podstawowej kompozycji zapachu, który nakładam na niego. Czyli Molecule zero jeden nie niszczy tego zapachu, z którym komponujemy go. Natomiast, tak jak już wspomniałam, zwiększa on parametry tego zapachu i też w niektórych przypadkach, moim zdaniem, nadaje głębi temu zapachowi, nie niszcząc jego początkowej konstrukcji. Kolejną rzeczą, którą chcę powiedzieć, jest to, że ponieważ jest to zapach dość taki oryginalny, naturalnie nie każdemu on będzie się podobał i też osoby, które go nie wyczuwają, Mogą żałować po prostu takiego wydatku, więc zawsze warto moim zdaniem każdy zapach przetestować, zanim zdecydujemy się na kupno pełnowymiarowego flakonu, ale ten zapach to już na pewno w szczególności radzę przetestować, ponieważ jeśli na przykład jesteście osobą, która no nie będzie go wyczuwała, to po prostu możecie uznać, że wole, wole, wolelibyście jakoś e, inaczej rozporządzić swoimi funduszami. Natomiast chcę też zaznaczyć, że mimo tego, że ten zapach zaliczamy do zapachów niszowych, to cenowo on się układa na półce z zapachami, które są wypuszczane przez takie marki designerskie. Jeśli byście się zdecydowali na zakup pełnowymiarowej butelki, to bardzo Wam polecam bardzo dokładne odczytanie nazwy na pudełeczku, dlatego że firma Escentric Molecules wypuściła co najmniej trzy linie zapachowe. I postaram się wyjaśnić teraz różnicę między tymi liniami zapachowymi. Po pierwsze, to jest linia Molecule, do której właśnie należy ta woda toaletowa Molecule zero jeden i w tej linii jest Molecule właśnie zero jeden, zero dwa, zero trzy, zero cztery i zero pięć. I w tej linii każdy z tych zapachów ma tylko jedną nutę i ta nuta jest jedyną e, nutą zapachową w, danym, e, w danej wodzie toaletowej. Druga linia to jest linia Escentric i bohaterami w tej linii dalej są te nuty molekuły, natomiast one są wkomponowane w bukiet innych nut, czyli na przykład w przypadku Escentric zero jeden, w tym Escentric zero jeden dalej będzie tam I S O i Super jako główny bohater, czyli to jest ta nuta, która jest w Molecule zero jeden, Molecule zero jeden jako jedyna nuta. Natomiast on będzie wkomponowany, ten I S O i Super, w inne nuty zapachowe. Czyli Escentric zero jeden będzie już trudniejszy do nakładania z innymi zapachami i będzie bardziej zapachem w samym w sobie. Natomiast jego taką pozytywną cechą jest, że on jest bardziej wyczuwalny dla osób, które nie wyczuwają tego molekuły zero jeden. I niedawno też pojawiła się trzecia linia i ta linia nazywa się M plus i bohaterem tej linii jest znowu I S O i Super, który jest bohaterem tego Molecule zero jeden. Natomiast I S O i Super w tej linii jest łączony z kolejnymi pojedynczymi liniami, czyli na przykład jest połączenie mole-, molekul tego I S O i Super z, z nutą mandarynki i to są tylko taka kompozycja dwóch nut. Kolejne połączenie to jest I S O i Super z nutą czarnej herbaty. Kolejnym przykładem będzie I S O i Super z nutą irysa. Kolejny to będzie I S O i Super z nutą paczuli. I jeszcze chyba jest tam kilka innych, których teraz mi wyleciały z głowy. Przepraszam, w każdym razie jeszcze jest kilka tych kompozycji. I e, z tego, co rozumiem, to te wszystkie opakowania są dość podobne do siebie, dlatego warto dokładnie czytać na nich, op-, na nich wszystkie napisy. Podsumowując, ten zapach dla mnie jest zapachem bardzo wyjątkowym i on jest w pewnym sensie bazą dla mojej całej kolekcji, ponieważ ja go bardzo często używam nie tylko w pojedynkę, ale też w połączeniu z innymi zapachami. Już prawdopodobnie się powtarzam, ale też kiedyś nagram nagranie o moich ulubionych połączeniach Molecule zero jeden z innymi perfumami. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę i do zobaczenia niedługo w moich kolejnych nagraniach. Pa, pa!